Dzień dobry. Od razu mówię, że to będzie jeden wielki chaos, ponieważ wychodząc z domu, ja teraz na zakupy, wychodząc z domu miałam taką wielką potrzebę, żeby tutaj coś powiedzieć. Nie mam w głowie w ogóle planu, punktów odniesienia, będę lecieć na żywca, ale po prostu dzisiaj jest taki dzień, oprócz tego, że świętujemy dziewiątą rocznicę chodzenia ze sobą, piękny czas i jak wracam do tych momentów, tych naszych początków, po prostu było pięknie. To też jest taki drugi czas bardziej melancholijny, taki nakłaniający do, no, do przemyśleń i tutaj podzielenia się z wami pewnymi kwestiami. Jest właśnie czas dzisiejszego wywiadu Daniela u żurnalisty, który już jest na Spotify'u. Ja niestety nie korzystam ze Spotify'a i czekam na godzinę szesnastą. Czekam na godzinę szesnastą, aż będzie cały wywiad na YouTubie. Także, moi drodzy, jeszcze puściłam sobie taki kawałek, nie? Smutny. Co ja wam chciałam powiedzieć? Odnośnie wywiadu, bo mimo że to jest wywiad Daniela i, i tylko on go udzielał, to czuję się, że on dotyczy też mnie, no w sensie on dotyczy mnie, ale czuję, że muszę o tym opowiedzieć i się z wami tutaj podzielić. Masło maślane, tak wiem. Więc patrząc, wiecie, minął rok od, te, od tego naszego bardzo złego czasu. Rok. dwudziestego ósmego grudnia Daniel wrócił do domu, od jakiegoś września, października zaczęło się psuć, więc to rok i trochę miesięcy. I mimo że od końca zeszłego roku chodzimy na terapię, z terapii na terapię było coraz lepiej, to ja dopiero teraz, po, po roku, zaczynam dowiadywać się kwestii, o których wcześniej nie wiedziałam, które wcześniej próbowałam z Daniela wydobyć i ja, i terapeutka. Daniel jest takim typem człowieka, że to jest taki... To jest skorpion, więc od tego zacznijmy. Jest to bardzo uczuciowy, bardzo taki romantyczny osobnik, w, który ma na sobie dużą warstwę skorupy. Jeżeli chodzi o jakieś takie uczucia, co go boli, o jakieś takie mniejsze porażki, jakieś takie bzdurne porażki, które dla większości są totalną bzdurą i, mm, i mówią o tym normalnie, to dla Daniela to było coś ciężkiego. I to było takie, wiecie, jego ego top. Więc dopiero teraz zaczynam się dowiadywać pewnych rzeczy. I pewnie zadajecie sobie pytanie, czy nie jestem zła, że dowiaduję się mm, teraz. Powiem tak, na wszystko jest odpowiedni czas w życiu i gdybym Tak sobie myślę, że gdybym dowiedziała się wcześniej, w jakichś momentach, to nie dotarłoby do mnie to tak, jak dotarło teraz. Daniel u żurnalisty był dwa dni temu i dwa dni temu około dwudziestej pierwszej wrócił do domu po tym wywiadzie. I wiecie, ja myślałam, że ja wszystko wiem. W sensie ja wiedziałam wszystko powierzchownie, o tak. Wszystko powierzchownie wiedziałam. Były sytuacje, o których wiedziałam, przy których byłam, ale nie wiedziałam, co jest jakby źródłem tej sytuacji. Wiecie, o co chodzi? I są dwie takie sytuacje właśnie, o których Daniel mi powiedział dwa dni temu. Powiedział, że powie mi to przedpremierowo, które po prostu zmroziły mi krew i, i dopiero zaczynam rozumieć, jaki on miał problem ze sobą. Wiecie, ja gdyby postawić nasze mm, punkty widzenia tych, tych sytuacji sprzed roku, to zupełnie inny punkt widzenia ma Daniel, zupełnie inny punkt widzenia miałam ja, ale to tylko i wyłącznie z tego względu, że Daniel był zamknięty. On mi o niczym nie mówił. On wszystko dusił w sobie. On się wstydził przyznać do błędu. Wstydził się przyznać do, mm, do jakiejś porażki. Wstydzi, wstydził się powiedzieć, że coś go boli, że, że z czymś ma problem, że sobie nie radzi. No po prostu taki zakuty łeb, zamknięty w sobie. I teraz przez właśnie rok na terapii yy, cały czas nad tym pracujemy, żeby on się otwierał. Mimo że to jest taki, wiecie, wygadany i, i twardy ziomek, no to z takimi rzeczami miał, ma problemy. Jeżeli chodzi o ten wywiad, to jest takie mm, zwieńczenie, zakończenie pewnego etapu, etapu, który się ciągnął, etapu, który no, był bardzo ciężki. I, i wiecie, i ta przemiana Daniela nie trwa dwa, trzy tygodnie, cztery. Ona trwa już ponad rok. Rok bez używek, rok bez agresji, rok bez y, y, alkoholu. Ja jeżeli chodzi o ten alkohol i o to, co się działo i opowiem to z moimi oczami, to tak, zrobię taką pogadankę, tylko dajcie mi, mm, dajcie mi czas po prostu, ale będzie, obiecuję. Ech, więc ta przemiana trwa długo i ja, która żyła z nim dziewięć lat, dzień w dzień, dwadzieścia cztery na dobę, my całe życie, w sensie te nasze wspólne życie, byliśmy ze sobą, bez żadnego tam odpoczynku i nie mieszkaliśmy osobno, tylko wszystko razem, razem. To mogę powiedzieć, że ja jestem w szoku. Jestem w szoku, jaka przemiana przeszła. I wiecie, i to nie jest takie powierzchowne, że, że kilka rzeczy się zmieniło, że on nad kilkoma rzeczami panuje. Nie, to jest po prostu jak ręką odjął i, i, Ja nie wiem, czy ktoś przechodził przez takie coś, będąc osobą obok, albo czy byliście w takim epicentrum typu na miejscu Daniela, ale to jest coś niesamowitego. No i z takiego człowieka, wiecie, narcyza, no narcyz, Daniel to był narcyz. Wypisz, wymaluj narcyz, ego top. E, bardzo impulsywny. Wystarczyło, że coś było źle, nie po jego myśli, on się awanturował. Mm, jak zawsze graliśmy ze znajomymi w jakieś tam gry na imprezach, to jakieś kalambury czy coś tego typu, to i wymienialiśmy swoje dobre cechy i te złe cechy, to no większość, jak nie wszyscy, jako złą cechę Daniela mówili, że jest bardzo impulsywny i on się wtedy denerwował. Ale wiecie, jakieś tam rozładowanie tej, tej sytuacji całe było na imprezie, ale no każdy to wymieniał, więc każdy w otoczeniu wiedział, że Daniel jest impulsywny, że no po prostu jak postawi, wiecie, postawi się na swoim i dąży do swojego, no to jest no, fajna cecha, ale <laughs> dodając do tego tą impulsywność i taką złą energię i, i, i złość całą, to no nie prowadzi do dobrego, więc znajomi wiedzą, jak było, rodzina tym bardziej wie, jak było, bo byli mm, świadkami no, no złych sytuacji, zwłaszcza rok temu na święta, więc te święta dla nas będą wyjątkowe, bo jeżeli patrząc na święta rok temu, to ja robiłam wszystko, żeby zagłuszyć to całe zło, które jest, wiecie, stroiłam ten dom, lep-, lepiłam te pierogi. Udawałam sama przed sobą, stając przed lustrem, że wszystko jest dobrze, że będzie super, że rodzina i to i tamto. Ale to były najgorsze święta yy, w naszym życiu. Uff, najgorsze jest to... Czekajcie. Najgorsze i zarazem najlepsze jest to, że rodzina widziała, co tu się działo w tym domu. Jak się kłóciliśmy, jak się żarliśmy. My <laughs> dosłownie byliśmy jak dwa psy spuszczone ze smyczy, które chciały się zagryźć i to było okropne, bo bliscy, wiecie, no ból straszny, ale z drugiej strony cieszę się, że tak się stało, bo nikt by w to nie uwierzył. Babcia może, bo babcia była <laughs> wielokrotnie świadkiem jeszcze gorszych rzeczy, ale na przykład mój tata, moja siostra, siostra Daniela, tata Daniela, którzy byli przy tej sytuacji, by nie uwierzyli, gdybym ja takie coś z boku opowiedziała, że Daniel ma problem, że, że ja też mam problem z tym wszystkim. Wiecie, o co chodzi. No więc chyba powiedziałam, co chciałam. Wiecie, to wszystko się przez, przez lata to się wszystko nawarstwiało i były próby takiego sztucznego lepienia, sztucznego zakrywania, były jakieś takie próby zakłamywa- zakłamywania rzeczywistości, tylko pod pretekstem, że może będzie lepiej. Ale to przez, przez, przez te lata wszystko się nawarstwiało, tak jak wam powiedziałam. E, Tutaj największy problem był z tym, że, że my, w sumie bardziej Daniel, bo on ma ten większy problem, ja jestem bardziej wylewna, jeżeli chodzi o te moje problemy. Miał problem z, z mówieniem, co go boli. On myślał, że jak powie o swojej słabości, to będzie frajerem, że będzie miękką fają, że faceci to muszą być twardzi, że facet nie może łez, nie może mu łezka po poliku polecieć, nie może powiedzieć, że coś go boli. Plus do tego alkohol. Alkohol tutaj miał duże znaczenie. I ja nie mówię, że to tylko da- chodzi o Daniela, bo w pewnym czasie oboje poszliśmy w złą stronę, ale w odpowiednim momencie ja się odwróciłam od tego, a Daniel <laughs> chyba z podwójną mocą w to wszedł, więc ym, dopiero teraz na terapii kilka miesięcy temu powiedziałam Danielowi, o co chodzi z tym alkoholem i, i że ja po prostu ja nie chcę takiego związku, bo ja całe życie widziałam alkohol. Bliscy przez alkohol odeszli. Byłam w związkach alkoholowych, całe życie ten alkohol. I że ja tego nie chcę. On nie potrafił tego zrozumieć, bo przecież piją wszyscy. W weekend. W weekend się należy, każdy musi się napić w weekend. I przepraszam za, za takie moje rozklejenie. Uff, dobra. Przepraszam za to moje rozklejenie, ale no to jest silniejsze ode mnie. Ja zawsze miałam problem z tym, żeby mówić z, z twarzą taką kamienną, bo zawsze się rozklejam, cholera jasna. No ale tak, alkohol to zło, alkohol to gówno, alkohol to narkotyk, alkohol to shit. I on niszczy, on powoli niszczy. On jest fajny, no oczywiście, że jest fajny, jak sobie przy grillku odpalisz piwko albo pójdziesz na imprezę i nie wiem, język ci się rozplącze, będziesz sobie gadał, nawiązywał kontakty ze wszystkimi, ale alkohol to cichy zabójca. I mimo tego, że my kiedyś pokazywaliśmy każde wakacje z alkoholem, jest mi za to wstyd, ale cieszę się, że w odpowiednim momencie się ogarnęliśmy i, i teraz możemy się z wami tym dzielić, bo wiem, że to jest bardzo częsty problem, wszechobecny, w każdym domu praktycznie, no w dziewięćdziesięciu procentach domów był alkohol, jest alkohol, były rodziny alkoholowe, widzieliście ten alkohol, teraz ten alkohol wam towarzyszy, no po prostu wszędzie, nie? Wszędzie. Więc tak, dodaję to tylko dlatego, że, że dostaję ogromne wsparcie i takie poklepanie po plecach, że, że to, co mówię, daje wam motywację, daje wam taką, takie światełko yy, i no i tak, i wiem, że tymi słowami mogę komuś pomóc, bo przecież Majewscy, wiecie, bogacze Majewscy, oni nie mają problemów. Każdy ma problemy, każdy. Nie każdy o tym mówi, nie każdy ma na to odwagę, nie każdy po prostu chce, ale każdy ma większe czy mniejsze problemy dotyczące czy alkoholu, czy innych używek, czy przemocy w rodzinie, czy innych takich, no. Tyle, moi drodzy. Kończę już, kończę. Muszę teraz przesłuchać to, co powiedziałam, bo no, bo to będzie grube. Ale czekajcie na szesnastą. Ja też czekam na szesnastą. Chyba że już na Spotify możecie sobie odpalić, ale ja, ja lubię na YouTubie oglądać, więc yy, dwie godziny dwadzieścia dwie minuty trwa wywiad i powiem wam, że bardzo się go obawiam. Wszystko wiem, bo Daniel mi wszystko powiedział, co będzie w tym wywiadzie, ale boję się, że ja nie wytrzymam, że ja tego nie wytrzymam po prostu, że ja będę siedzieć, będę wyć, ale cieszę się, że do tego wywiadu doszło i no niech każdy go odbiera jak chce. Dziękujemy za wsparcie, trzymamy za was kciuki, pamiętajcie, mm, że wszystko da się naprawić. No nie zawsze, bo są różne sytuacje, ale najważniejsze jest walczyć. My jesteśmy tego przykładem, jeżeli chodzi o związek, jeżeli chodzi o używki. Kocham was, pa!